Wesołe jest życie, staruszka. Ha, ha.
Wesołe jest. Aha.
<laughs>
Hello, Bodzio, co ty tutaj co ty tu się siłujesz tak? Tyś to już ludzie weekend zaczęli.
To niech zaczęli.
<laughs> A ty tutaj siedzisz i zobacz, gdzie zawleczki.
Ja miałem wczoraj weekend, nie mogłem łazić. Jak mnie strzeliło, to myślałem, że już...
No, kurde, zobaczcie, on tu pomalował. Pomalował, jaki kolor. Normalnie jak samochodówka. Bodzio, ty to masz talent. Co tam tak się siłujesz?
No muszę to uciąć, jeśli nie zostawię takich długich tych.
Ty widzisz dobrze, ja ten na czas przyszłam, ja ci przytrzymałam i wtedy oni mówią, że to ty wszystko tak robisz, no. A ja widzisz, gdyby nie ja,
No. No. To by to leżało wszystko.
to by leżało, jo. No. Jesteś zadowolony, że ci pomogłam to przytrzymać tam? Czemu nie odpowiadasz?
Muszę tu chyba niżej położyć. Ale to nic mnie nie da.
Nie, to nie da. Ty masz to w ogóle dobrze?
Nie.
Ty, to może masz źle. A to nie jest czasem tu odwrotnie?
Nie.
To na dół? No jo, no posłuchaj, no to może to wtedy by, to z tym się by połączyło. Bodzio. A teraz zobacz, to jakoś nie...
Ja tu źle robię. Tu ma to przyjść. Tu mnie normalnie
Co?
zawadzasz normalnie.
Ja ci zawadzam, ty jak pomogłam, trzymałam tu, żebyś zawlecz...
Co? Ja żem tu pomocy nie odczuł żadnej.
Aha, widzicie go. On nic nie odczuwa. To jest takie brzydkie.
O.
No, teraz tu nakładzie podkładków.
Nie, nie może latać.
No. Ja się tu cieszę, zobaczcie, tu jest jakiś kolor, tu jest normalnie
Kolor nie kosi.
No nie. No.
Już mówiłem chyba raz, ale to już...
Ale mów, no ale to ci chcę pokazać chociaż, nie?
Tu się mówi na przykład na kultywator się tu mówi kragel, nie?
Jak tu masz. Mhm.
Z niemieckiego. Tu już teraz już mniej, ale starsi tak.
I przyjechał tu kultywatorować. Dawno temu jeszcze konie były. Ja byłem mały.
Mhm.
I piszczy, i piszczy tu na tym polu. Koło szosy tu zaraz.
Nie miał co posmarowane.
Piszczy i piszczy. Tata poszedł. Toś byś to cholera, do cholery nie klął tak zbytnio. Do cholery byś to posmarował.
To ten chłop może nie wiedział, że to się smaruje.
Panie, przestań pan To, co piszczy, nie kragluje.
No. <laughs> Nie.
No tak mówię.
No nie, ale <laughs> to się wyrabia, nie?
<laughs> Chyba Suprem jeszcze 50.
Ale jaja. Zobaczcie, ja wam tutaj pokażę, czy on tu dobrze to obcina. Stwierdźcie, to musicie Bodzia tutaj. No. <laughs> No muszą zobaczyć, czy żeś dobrze.
Co?
Niech piszą w komentarzach, czy jest dobrze, czy jest bardzo dobrze, czy tak wcale nie. Co to? A i jeszcze dużo rzeczy tu pomogłam, to pomogłam, tu trzymałam, tu ja trzymam. A i tamtą nawet pomogłam tą stopkę założyć i on nic nie pamięta. To tak jest, jak się zrobi, coś się komuś pomoże, a wtedy to już się wszystko później zapomina.
No nie. No.
To tak jest, tak.
No i Hugo Kołłątaj.
To tak jest, no. Tak, tak. Tak to z nim jest. Nie tylko z nim, bo z wieloma ludźmi tak jest. Nie, Bodzia? Ty, Bodzio, ty tu już zarastasz na szyi, muszę cię obrzezać.
Co? Ty kurza już <laughs> zaraz.
Ja już. O, ja wam tu pokażę. Tak Bodzio wczoraj wyglądał koło schodów, bo się przewrócił chłop.
Tam jest pływanie. Nie, na wałku jest ktoś owinięty.
<laughs> Nie, na wałku się nie winął, ale koło schodów tak leżał. Tak Bodzio leżał wczoraj. <laughs> Tak spojrzałam na ten.
Ja już myślałem, że nie będę chodził w życiu.
No, ale jak gruchnął, ojeny. Katastrofa normalnie.
Bo już były czasy, gdy nie chodziłem.
No.
5 lat.
Katastrofa była. Wiecie co? Jak ja to zobaczyłem, ja patrzę, on leży. No to... Oj, on się tutaj tak spieszył do tego garażu, żeby zrobić to. A i tak jak gruchnął, to koniec.
Tu kiedyś się zgubił jeden z stworzeń.
I co?
Nie wiem, może znajdę taki krótszy, bo to na szybko Michał kosił parę lat temu i mu się wsiał. I na szybko tu taki, a to jest...
Mhm.
Tak nie jest, to możesz wyłączyć, bo ja będę szukał teraz.
A to co szukaj tam, mnie to nie przeszkadza. Ty sobie rób co chcesz.
Aha.
No to już teraz jest tak w miarę całość. To już niedawno to ona była w trzech kawałkach, nie Bodzio?
W 4.
Czterech.
A jeszcze słup łożyskowy, no to 5.
Czterech. No, tak, tak.
Chyba.
A teraz już jest całość. No to już teraz wygląda. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie więc, co mam robić. La, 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 la. La, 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 la. Pieski małe dwa chciały przejść przez rzeczkę, nie wiedziały jak. Kładka była zła, kąpały się pieski dwa. Sibą, sibą, tra la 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 la. Sibą, sibą, tra la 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 la. Skąpały się pieski dwa. Miau, miau, miau. Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta jest miseczka. A jeszcze bym chciał.
Już pierdzielisz, no.
Miau, miau, miau. Miau, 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 miau. Jolka, Jolka, pamiętasz lato ze snu, gdy pisałaś tak mi źle. Coś tam twarzy, coś tam twarzy. Pije Kuba do Jakuba, <laughs> Jakub do Michała.
A Michał do Mariusz.
Pijesz ty, <laughs> pijesz ty, piję ja, kompania cała.
Ty tu teraz ten, a
<laughs> Kto nie
mnie stresujesz tu.
tego we dwa kije. Łupu cupu, łupu cupu, niech po polsku żyje. Hej!
Łucu pupu?
<laughs> No, ty nie wiesz teraz, o co chodzi. Ja tu ci zaśpiewałam teraz.
No, płaskownik mnie zginę.
A tu jest!
No, już go tam schowałem.
O, jak spadł. Gdzie ja schowałam? On spadł dawno temu.
Spadł?
Spadł.
A, tutaj ci jesteśmy. Ty mały znów zarosłeś. Mały znów zarosłeś. No, osiwiałeś. Nie wiedziałeś, co się <laughs> stało. Ty już masz takie duże włosy. Ja ci będę musiała znowu obciąć. W ogóle jakiś jesteś zarośnięty taki, co ci się stanęło tu? Ty.
Co?
No co ci się stało? <laughs> Tu masz, zobacz. Co tu masz takie?
Wampir z Bytowa.
Weź, nie gadaj tak. A to był taki?
No.
<laughs>
Był u nas skorpion i wampir z Bytowa.
O, zobacz. To u nas.
Nie zobacz, ja widziałem.
<laughs> U nas był skorpion. Ja. I co, masz już?
Nie.
Jak nie?
Zawleczkę gdzieś mi schowałem.
Diabeł przykrył ogonem. Tak to już je. Gdzie byłeś? Gdzie schowałeś? I na mnie wszystko to.
Jak na mnie, to tu przyjdzie, a nie na ciebie.
Przez te <laughs> oczy zielone.
O chujałem.
No. Widzisz, jak fajnie masz ze mną? Ja ci tu pośpiewam troszeczkę.
A ty nie masz zielonych ślepiów.
Ty wiesz, że co, że ja nieraz mam zielone, nieraz mam niebieskie. Tak.
A, jak kameleon, ja?
<laughs> Jo. Nie no, bardziej mam niebieskie, nie? Chyba. Ja nie wiem jakie.
Ja nie wiem. Jak ty już nie wiesz.
<laughs> Ja nie wiem, to żeś się w jakich oczach zakochał.
Ja się w oczach nie zakocham samych.
Widzicie? A, w samych, no jo. Teraz wyjdzie ta cała prawda na jaw.
Prawda czasu, prawda ekranu.
No. Się dowiem chociaż po latach.
Ty będziesz mądrzejszy.
No właśnie. Ponoć człowiek się uczy na błędach i takie tam i...
Młotek mam taki zegarmistrzowski tu.
<laughs> No widzę. Do takich zawleczek taki młot. Ty już normalnie odwalasz manianę, chłopie. Jak ty uczysz tę młodzież, ja nie wiem.
A ty jeszcze się zamłodzisz.
Ja jeszcze się zaliczam do młodzieży. Wszystkie dzieci nasze są.
Kasia, Barbara.
I John.
Nie. Michał i żonu. <laughs>
Tu musisz, no, tu musisz to właśnie tak. Chciałam ci to pokazać, powiedzieć, przypomnieć. Żebyś nie zapomniał. Obkręca ci się, wiesz o tym?
Nie.
No, dobrze, że tu jestem, to ci podpowiem. Wesoło zawsze ze mną masz. Oj, wesoło, moja pszczoło.
Pszczółka Maja.
Sobie lata.
Dopiero będzie oczy się.
O, zbiera nektar gdzieś na kwiatach.
I tam sobie fruwa mucha. Chodź, pójdziemy ją zobaczyć.
<laughs> Zbiera sobie nektar gdzieś na kwiatach. O, a tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie. Pszczółka Maja sobie lata.
Powiedzą, że robimy tutaj amerykański show w Zakopanem.
O. No, miłość, miłość w Zakopanem. Polewamy się szampanem. No, ty, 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 ty.
Ty, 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 Paloma.
<laughs> Una palona blanka, napalona blanka, o.
Ona napalona była, a on też napalon był.
<laughs>
<laughs> Taka to była w tych czasach przeróbka. W 74-5 roku.
No. Ojeny. Co ty teraz robisz, jak tam spadło?
Z dołu do góry, z góry na dół.
Teraz co będziesz? To...
Malowanie i spawanie.
No, widzisz, malowanie i spawanie.
Coś mnie źle wyszło, samo pojechanie.
Ty, coś ci tu spadęło, spadęło ci. Ja ci podniosę. Masz.
No widzę, no.
Nie w ta dziura!
Obaliło się, niech leży. Też była taka piosenka, nie?
Tam jest dziura, widzicie to?
Dziura.
Ty tak samo pewno tam położyłeś i dlatego ci spadło.
Dziura. Co tu teraz nie będzie pasować?
Na tą szmatencję.
W dziura? To musi tu pasować.
Jak nie będzie? No tu jest jeszcze, że zawleczkę włożysz.
No ale na dolcu to.
Ja muszę pokazać. Wejdzie tu zawleczka, wejdzie.
Nie tylko muszę teraz dopasować, czy tu wejdzie 6, nie wejdzie.
Masz tam coś chyba wymyślisz, coś tam znajdziesz.
Faktycznie tu powinien być tu kołek rozporowy, a nie zawleczka.
Oj, uważaj!
Twarde coś powinno.
Kurczę.
Ale czy ja mam?
Twarde. No nie wiem, czy ty masz twardego.
Zobaczcie, tutaj też coś kurde pomalował. Ale lakier. Pierwszy sort. Pierwszy. Zobaczcie, ten to maluje. To jest malarz. O, i co masz ten kołek rozporowy?
Tak.
Uważaj na palucha.
Będzie jak we famarolce, o.
Ino, ino.
Co tu teraz?
A muzyczka? Ty, jak to niszczysz! Zobacz! Michał przyjdzie, ja mu to pokażę.
To ja to sam pomalowałem.
Ty.
To mnie ten. Co Michał przyjdzie? Nie strasz mnie, Michał.
No mu wszystko powiem.
Co ty robisz film o niczym?
Jak o niczym? Zobacz. O. Jest. I co teraz?
O.
On tak ma być?
Tak.
Jego się też rozgina, czy nie?
Nie. On się sam rozgina, rozporowy, dlatego się nazywa.
On się tak
Rozpręża się.
pod wpływem na przykład takiego jakiegoś tam ruchu,
Pod wpływem ciepłoty, no.
ciepłoty twojego ciała. Co to jeszcze będzie?
Takie coś.
Co to jest?
To jest, jak się transport podniesiesz, to to wpada tu i blokuje.
Aha. Żeby się nie ten, nie...
Nie bimbało tam, ale to byś trzeba było jechać, ja nie wiem ile na godzinę.
No jo.
O. Tylko że to trzeba zaprzezpieczyć.
Oho.
Teraz podkładka musi być dana i segier. Bo segiera tu nie było. Był zgnity prawie.
Takie coś.
Podkładka. Ile to tam może mieć? 16? O.
F-16.
No. Damy ci taka podkładka.
Come on, ça va. Comme ci, comme ci, comme ci, comme ça. Albo come on, everybody, everybody, everybody.
<laughs> Kurde, Waldheim. Się kiedyś w 70. latach tak nie przeklinało, jak dziś każdy po polsku nie umie.
No nie.
Tym to nie.
A po naszemu też nie.
Po naszemu też nie.
I
Co ty tam masz? I co?
no teraz muszę tu, to mam akurat, zobaczę, czy to jest ten wymiar, czy ten.
No i mów teraz o tym.
No i co ja mówiłem? Aha, się nie przeklinało.
O tym przeklinaniu. Się nie przeklinało.
Się nie mówiło o kur.
No.
Tylko się mówiło o kur zapiał, kur wagon przywieźli, a nie jednego koguta. Albo o kur Waldheim. A czemu? Bo taki był sekretarz generalny ONZ z Austrii pochodził.
A.
W 70. latach.
Mhm.
Co my tu mamy? Raczej to. To jest za wielkie.
To teraz by musieli mówić co?
To jest za wielkie. Teraz?
O. <laughs>
To jest wszystko dupa. <laughs> Ten tu wlezie nie. Malutkie do sobieru. Ojej. Au.
Co tam? Ty uważaj, ty człowieku, ty jeszcze się zabijesz raz. O, jak tam ma zamaskowane. A ja o suchym pysku muszę chodzić. Prawdziwych cyganów już nie ma.
Już nie ma.
I co tam jeszcze robisz?
Teraz o szkoda, za mocno pociągnął.
I co?
Muszę trochę łopuścić tu chyba.
Się.
I...
No z tego krzesła.
O.
Na pieniek?
Nie.
Bo masz pieniek jeszcze.
Tu mnie to włożysz, weź kamerę odłóż.
I to chyba włożę jakoś.
Bo ja muszę to rozpuścić. Pójdzie?
Ja, widzisz?
Wlazł, no.
No. O, to bym musiała wyłączyć, odstawić, a tu już jest.
O, ale tu jest dystans, to trzeba zniwelować tu.
No, o.
O.
No.
Albo tą. To jest wigła, to może będzie akurat, o.
Co tu też nie ma wszystkiego.
Ojej. To też dam kołek, jak będę miał. O, to były w ocynku, zobaczcie, jaka jest atmosfera.
No.
Te fruwajce, co to narobił.
Aha. Herdrajse.
No.
Idę zobaczyć, czy jeszcze mam taki kołek, czy nie mam.
To idź.
To by było lepiej. Myślę, że ten będzie. Jest większy nowotwór, o.
La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la.
Dobra.
Tu, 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 tu. Gdzie to teraz pędzi?
Dziś jakiś zamach się przygotowywał 18-letni pas Szachida.
Pędzi.
Sobie miał gdzieś na Dolnym Śląsku czy na Górnym, nie dosłyszałem.
Mhm.
I chciał jakaś tam instytucja państwowa rozwalić.
A. No ja.
Dobra.
To już masz tak.
Tak, teraz jeszcze muszę koło wkarować. Pasowe pasy. Aha, osłonę muszę te dorobić. Te osłony, bo tu były takie dorobione takie śruby. O, takie były fabrycznie dorobione. Tu ani podkładki, ani nic, ledwo nakrętka trzymała. I muszę to dorobić, to za długo potrwa, żeby to filmować.
No.
4 sztuki takiego, że...
Ja już nie ustoję.
Nie.
Idę do domu. A ty sobie tu rób jak chcesz.
Aha. Rób, rób, a dostaniesz we w grób.
Na, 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 na. Nie, bo ja mam ziemniaki nastawione, wiesz?
A, będzie wyżerka?
No, obiadek będzie.
No ja.
Jakiś tam. Coś tam się zrobi. Albo sobie coś zrobisz, albo sobie nie zrobisz. No. A jak zrobisz, to będziesz miał zrobione i sobie zjesz.
Co dziś będzie na obiad? A ja tam wiem, co ty będziesz <laughs> robić.
No.
Na razie, bye bye.
Co tam sobie zrobisz, to będziesz miał.
Ciepło mamy dziś znowu.
No.
Piszcie, czy tam u was rozwalało, bo u nas tylko wieczorem zaczęło się błyskać, ale tu nic nie
Ale to już jest, wiesz.
Ale huku nawet. A mówili, że pójdzie tak od nas na południe, nie? Gdzieś tam nawiwijało znowu.
Ale to dzisiaj jest, który już?
Hiszpanii 14.
No.
9-centymetrowy grad spadł.
O Boże.
Od 6 do 9. W Hiszpanii.
Boże, uchroń. Papa.
Papa, bye bye, trzymajcie się zdrowo i młodo.
Tak. Pa, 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 pa.